Projekt Efektywny Nauczyciel Sztuki Kulinarnej. Wdrożenie modelu. Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Dzień dobry, nazywam się Beata Kęszycka-Greń, mieszkam i pracuję w Kościerzynie w Powiatowym Zespole Szkół nr 1. Moim zadaniem na dzisiaj jest przygotowanie krewetek w maśle czosnkowym. Do przygotowania tej potrawy dzisiaj wykorzystuję krewetki tygrysie, krewetki mrożone. No, w naszych warunkach świeże krewetki to już jest większy problem. Akurat do przygotowania dzisiejszej potrawy mam krewetki już wyczyszczone, wypatroszone, bez pancerza. Gdyby były pełne, zdejmujemy pancerz, zdejmujemy taką czarną niteczkę, która jest odwłokiem minimalnie, ale mogłoby zaszkodzić optycznie. Najpierw przygotowuję marynatę. Podstawa marynaty to sól i biały pieprz. Oprócz soli i białego pieprzu dodam troszeczkę czosnku. Troszeczkę, bo drugi ząbek czosnku dodam do masła, bo nasze krewetki będą w masełku czosnkowym. Płynem, który będzie w tej marynacie, to jest białe wino. Na te 5 sztuk krewetek około 50 ml. Krewetki powinny w marynacie poleżeć około godziny. W chłodnym miejscu, żeby przeszły, żeby cały smak się ładnie tutaj przeszedł. Krewetki będę smażyć na rozpuszczonym masełku z czosnkiem. Jak patelnia rozgrzeje się, rozpuszczam masełko, pilnując, żeby masło się nie przypaliło. Masło jest bardzo delikatnym tłuszczem i może się, jeżeli pozwolimy mu za długo być na patelni, przypalić. I wtedy będzie nie dość, że niesmaczne, to i niezdrowe. Pamiętając, że do patelni teflonowej używamy tylko drewnianych Kwestia ilości czosnku to jest kwestia gustu, kwestia smaku. Lepiej dać mniej niż za dużo. Do rozgrzanego masła z czosnkiem wrzucam moje krewetki razem z marynadą, która jest na bazie białego wina wytrawnego. Krewetki smażymy około 3 minut, pamiętając, że w przypadku wszystkich owoców morza zbyt długie smażenie powoduje, że krewetka będzie twarda, żująca i nie ma możliwości odwrócenia już tej sytuacji. Akurat mięso, białko w krewetce jest bardzo delikatne, bardzo szybciutko się przesmaża. Biorę wygrzany talerz. Zakładam, że jest wygrzany, bo jeżeli na zimnym talerzu danie włożę, to ono bardzo szybko przestygnie. I całą dekoracją, a zarazem i dodatkiem smakowym jest natka pietruszki. Dziękuję bardzo. Smacznego.